Moim gościem jest dzisiaj smartfon Huawei Ideos z Androidem. Teraz szczupłych biorą do reklamy, takich jak ja. Dlatego ja tu jestem gwiazdą.
Witam Was bardzo serdecznie. Tym razem postanowiliśmy pokazać Wam trochę od kuchni to, co się dzieje na planie naszej nowej reklamy, naszej całej kampanii reklamowej. Tutaj po lewej stronie, zobaczcie, jest całe studio, w którym kręcimy nasze reklamy akcji Spróbuj Smartfona, którą od kilku dni widzicie w telewizji. Postaram się Wam dzisiaj trochę przybliżyć kulisy tej wielkiej produkcji jak na Play. Zobaczcie, jakie wielkie studio, pracuje tutaj mnóstwo ludzi i za chwilę porozmawiam z kilkoma osobami, które tutaj rządzą i decydują o tym, jak to ma później wyglądać w telewizji. Czy nagrywa? Ja nie rozumiem tego zawsze, tego urządzenia. No jak liczy, to
Tak, nagrywa się.
udało <laughs> mi się na chwilę wyciągnąć Dorotkę.
Do puenty.
To Banaszek to jest taka osoba, która z punktu widzenia z ramienia Play tak naprawdę jest tutaj na planie najważniejsza, wie o wszystkim, decyduje o wszystkim, jest tutaj cały czas, ogląda te wszystkie duble. Powiedz mi, Dorota, ile trwa to całe zamieszanie tutaj, ile trwa przygotowanie takich tych wszystkich spotów, ile będziecie tutaj w studio?
W samym studiu jesteśmy trzeci dzień, kręcimy 8 spotów. W sumie jutro jest dzień ostatni, czyli w sumie kręcimy 4 dni, od bladego świtu do nocy. Natomiast same przygotowania do tych 4 dni trwały ponad 2 miesiące. Rozmowy z modelką, negocjacje, przygotowywanie skryptów, akceptacje. No to zajęło nam dużo, dużo więcej czasu i przez te 4 dni musimy tutaj finał nakręcić, potem montujemy i niedługo kampania ujrzy światło dzienne.
Modelka to tak dla was, bo już oglądacie to po tym, jak kampania ruszyła, to jest taki nasz kryptonim określający Kubę Wojewódzkiego. I powiedz jeszcze, jak się pracuje z Kubą tak na planie w ogóle? Jest taką osobą, bo jak widziałem tutaj niektóre ujęcia kręcicie po 20, po 30 razy, powtarzacie to samo ujęcie. Kuba się nie denerwuje, nie jest zmęczony.
Nie, Kuba jest naprawdę totalnym profesjonalistą i generalnie nie ma żadnych fochów, nie ma żadnych nieporozumień. On wie, że musimy to nagrać i on też jest zainteresowany, żeby to jak najlepiej nam wyszło. Niestety o tyle jest tutaj trudna sytuacja, że mamy dwóch Kubów w jednym spocie. Musimy najpierw nagrywać jedne kwestie, potem kwestię drugiego Kuby, czyli 4G i potem to montować. I czasami wygląda to tak, że po całym dniu pracy wieczorem okazuje się, że nam się nie montuje.
Którego Kubę bardziej lubisz, tego Kubę prawdziwego czy Kubę 4G?
A puścisz to? Kubę W.
<laughs> <laughs> No.
On jest niegrzeczny.
Ostatnie pytanie, powiedz nam tak mniej więcej, bo nasi widzowie pewnie nie wiedzą, a może by chcieli wiedzieć, ile osób pracuje przy takiej produkcji, tak mniej więcej, bo pewnie nie wiesz dokładnie, ale tak szacunkowo, na przykład tam na planie, ten plan jest ogromny, jest mnóstwo ludzi, którzy świecą tymi światłami, klikają, coś tam nagrywają, mnóstwo ludzi. Ile tak mniej więcej szacujesz, że tych ludzi jest tutaj na planie?
Ekipy technicznej jest ponad 80 osób. I są osoby, które są naprawdę, wszystkie są niezbędne, bo jak wszystko idzie dobrze, to część siedzi i obserwuje, ale jak się coś wali, to naprawdę wszyscy biegają jak mrówki i każda osoba jest ważna. No natomiast to jest tak naprawdę standardowy plan. Na każdym planie jest taka ekipa i nie ma tutaj nic ponad to, co normalnie wykorzystujemy przy normalnych produkcjach. Nie ma specjalnego treatmentu dla naszej modelki.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Fajnie, że znalazłeś sekundę czasu, żeby tutaj do nas wyjść, nam tutaj takie super ciekawe rzeczy poopowiadać. No i trzymam kciuki, znaczy mam nadzieję, że wam, jak już teraz widzicie to w telewizji, podobają się te nasze reklamy. Dorota dała z siebie wszystko i cały ten zespół 80 osób większy. Wszyscy ciężko pracowali. Dzięki wielkie, Dorota.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się będzie podobało.
Możesz nie robić tego przy mnie? Teraz każdy może.
Panie, panowie, przed państwem Ula Mucha. To jest bardzo ważna osoba w Play. Osoba, która jest już z nami od dłuższego czasu i to jest osoba, która stoi za wszystkimi reklamami, które widzicie w telewizji. Tak naprawdę Ula jest szefem komunikacji naszej i decyduje o tych reklamach. I stąd też dzisiaj jesteśmy tutaj na miejscu. Ula, pierwsze pytanie, takie najważniejsze. Powiedz mi, dlaczego Kuba? Bo pewnie miałaś, jak podejmować decyzję, to było dużo różnych opcji. Dlaczego wybrałaś właśnie Kubę?
Opcji nie było dużo, bo jak się rozejrzymy, to tak naprawdę to grono fajnych ludzi nie jest aż tak szerokie. Natomiast za tym stoją bardzo racjonalne względy. Kręgosłup tej aktywności, czyli testuj smartfona, jest osadzony dość silnie w internecie. A w internecie Kuba nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o popularność. Stąd wydawało nam się też, że ta decyzja jest naprawdę racjonalna. Dodatkowo jakby obecność Kuby w mediach szerokich, masowych, czyli w telewizji, tylko jakby pomoże zwrócić nam uwagę na to, co robimy.
Ula, drugie pytanie dotyczy tego, że jak patrzysz na osobowość marki, jak patrzysz na osobowość Play, to i zestawisz ją z wizerunkiem Kuby. Kuba jest taką osobą, taką dosyć czasem kontrowersyjną nawet. Moje pytanie, czy to ci pasuje z tym nowym wizerunkiem Play, który się zmienił tak mniej więcej rok temu? Niektórzy złośliwie zarzucają nam, że straciliśmy pazur, że jesteśmy trochę nudni, nawet niektórzy twierdzą, że jesteśmy podobni jak nasza konkurencja. To ci nie przeszkadza?
Uważasz, że to ma sens?
To wiesz co, to po kolei, bo to były dwa pytania. Może najpierw o tym pazurze. Wiesz co, pazur był bardzo fajny, kiedy Play wchodził na rynek dość mocno opanowany przez trzech dużych graczy i tam faktycznie to wybicie zmusiło do pewnej kontrowersji, pewnego zwrócenia na siebie uwagi jakimś silnym akcentem. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę ofertą do rynku masowego. Nie możemy sobie pozwolić na zbyt dużą kontrowersję ze względu na to, że będzie to polaryzujące, a tego byśmy nie chcieli. Wolę bardziej ogrywać to pozytywnym, emocjonalnym benefitem do konsumenta. Biorąc pod uwagę natomiast Kubę, wiesz co, tak naprawdę fajnie jest, kiedy marka taka jak Play wiąże się z fajnymi markami, takim jakim jest na przykład osoba Kuby.
Ujęcie.
I tak naprawdę jest on jedną z wielu marek, którymi chcemy się otaczać.
A, za darmo, bez zobowiązań. Wszystkie koleżanki mi tak mówiły.
Ostatnie pytanie, Ula. Bardzo często wcześniej byłem pytany, my jako firma byliśmy pytani właśnie o współpracę z celebrytami. Często odpowiadaliśmy, że jest to duże ryzyko. Celebryta jest tylko człowiekiem. Jak na to patrzysz? Nie uważasz, nie widzisz tutaj żadnego ryzyka?
Fajny temat, celebryta jest tylko człowiekiem, tak jak my wszyscy. Wiesz co, to jest trochę inaczej. Marka Play, sama nazwa już do czegoś zobowiązuje, chce robić fajne rzeczy z ciekawymi osobowościami. Myślę, że właśnie dokładnie to jest taka historia. Kuba nie ma być twarzą marki Play, ma być po prostu częścią jakby programu przypisanego na ten rok. Z jednej strony oczywiście ma zainteresować publiczność samym programem, ale z drugiej strony też i rozśmieszyć naszych widzów i zapewnić im, że będą mieli o czym rozmawiać.
Czyli Kuba nie będzie twarzą Play.
Kuba nie jest i nie będzie twarzą Play.
A teraz kolejna bardzo ciekawa osoba z Play. Przemek, nazywany przez niektórych Bugatti, Przemek Bucatto.
Dzień dobry.
Szef tego projektu od strony niekomunikacyjnej, tylko tak naprawdę no, współtwórca tego projektu, całej tej koncepcji.
Dzień dobry.
Powiedz mi, Przemek, jak jesteśmy tutaj na planie, ale jakie są twoje oczekiwania w stosunku do tej kampanii? Co chciałbyś, żeby się stało po tym, jak ludzie zobaczą Kubę w telewizji? Jakie jest takie rozwiązanie, które najbardziej by cię satysfakcjonowało?
Znaczy, mi się wydaje, że komunikacja to przede wszystkim narzędzie do osiągnięcia konkretnego celu. Ja mam konkretny cel z punktu widzenia całości firmy. Oczywiście komunikacyjnie chciałbym, żeby wyglądało to jak najbardziej. I jak najlepiej. O tak, nie jak najbardziej, tylko jak najlepiej. Wydaje mi się, że ludzie potrzebują dobrego powodu, dlaczego mieliby korzystać z nowych technologii. Rodzaj komunikacji, który wybraliśmy, wydaje się, że będzie na tyle przełomowy, że ludzie, potencjalni nasi klienci przyszli, jak i także ci, którzy już są naszymi klientami, bo to jest bardzo ważne, że mówimy i do jednych, i do drugich, Pomyśleli o tym, że telefony komórkowe to nie tylko narzędzia do dzwonienia i do pisania. Cel całego programu to to, aby sprowadzić technologię trochę pod strzechy, żeby przestać mówić o smartfonach tylko w kategoriach czegoś bardzo technologicznego, czegoś, co jest domeną i taką wiedzą tajemną bardzo wąskiej grupy ludzi. Smartfony są bardzo pomocne i smartfony są mniej więcej takim samym rozwiązaniem jak komputery kilka, kilkanaście lat temu. Kiedyś mówiono, że komputery to jest tylko i wyłącznie domena osób bardzo technologicznych, a teraz okazuje się, że większości rzeczy bez komputera zrobić nie można. Z telefonami jest podobnie i chcielibyśmy, żeby ludzie do nich się przekonali.
Czyli reasumując to, co powiedziałeś, bo jak wiesz, ten filmik nasz będzie przede wszystkim dystrybuowany na naszym blogu, na blogplay.pl, na który pewnie od czasu do czasu zaglądasz, to można powiedzieć, że czytelnicy tego bloga to nie do końca są ci testerzy, których poszukujemy, bo ci nasi czytelnicy wszystko wiedzą o smartfonach, nie boją się ich używać, używają ich często. Chcesz dotrzeć do zupełnie nowych ludzi.
Wiesz co, niekoniecznie. Ja śmiem twierdzić, że bardzo długo w tym siedzę, ale nie wiem wszystkiego o smartfonach. Jeśli ktoś twierdzi, że wie wszystko o smartfonach, to chyba nie do końca zdaje sobie z tego sprawę, bo zawsze coś nowego możesz tam wymyślić. Więc my będziemy bardzo wdzięczni, jak nasi czytelnicy, nasi klienci podzielą się z nami różnego rodzaju doświadczeniami. No bo powiedzmy sobie szczerze, telefon może nam pomóc w różnych sytuacjach, może mieć różne zastosowanie i to, że ktoś używa swojego telefonu jako aparatu fotograficznego, to wcale nie znaczy, że nie może korzystać z czegoś takiego rozwiązania jako elementu dla nawigacji. To, że ktoś potrafi używać smartfona jako narzędzie do Facebooka, to wcale nie znaczy, że nie mógłby kupować czegoś online. Więc jeśli ktoś mówi, że wie wszystko o smartfonach, to chyba tak nie jest do końca, więc gorąco zachęcam do tego, żeby rozwijać swoją pasję, swoją wiedzę na temat smartfonu, bo uważam, że to jest coś, co nigdy się tak naprawdę nie zakończy. To jest domena wielu tysięcy ludzi, milionów ludzi na świecie, żeby rozwijać możliwości tych urządzeń.
Czyli rozumiem, że zapraszasz wszystkich na stronę.
Zapraszam wszystkich na stronę testujsmartfona.pl. To miejsce, gdzie będzie można się zarejestrować, zostać wybranym do tego, żeby przetestować za darmo, bez zobowiązań smartfona. Tam także będzie można się dowiedzieć wszystkich ciekawych rzeczy na temat programu, na temat tego, jak on się rozwija i kto jest zwycięzcą.
Myślę, że jak będziemy pokazywać, to już pierwsze osoby się zarejestrują. My pokażemy ten film potem, jak ruszy kampania. I kiedy pierwsze odbiory ze sklepów?
Pierwszy odbiór ze sklepów 19 sierpnia.
Mam nadzieję, że jesteście już na liście, że już się do was odezwaliśmy, albo za chwilę się odezwiemy i będziecie testować smartfony, tak jak o tym mówił Przemek. Wielkie dzięki i nie przeszkadzam.
Wielkie dzięki, pozdrawiam.
Mówią, że nic go nie ogranicza, że może wszystko i jest wszędzie. Wszechmogący, wszechbędący, wszechogarniający. Prawie jak ja, z jedną różnicą. Ja nigdy nie wystąpiłbym w reklamie 4G w Play! Kuba? Jaki Kuba? Ja jestem lepszą wersją ciebie. Ty jesteś tylko wojewodzki, a ja jestem wszechpolski.